Tuż przy brzegu, tuż przy trzcinach, wśród kwiatu lotosu lin się wygina. Środka kina, yeah, yeah. Już czerwone robaki na haku zawisły, już spławik dotyka Wisły. I czekamy cierpliwie na branie, i czekamy, aż spławik pod taflą wody stanie. A liny piękne, złoto zielone, naszą przynętą nic, a nic nie poruszone. Pływają gdzieś w głębi daleko, a wędkarz czeko i czeko. Troszkę zanęty z marcepanem wymieszamy, garść, garść peletu do wiadra dodamy i do wody od spławik rzucimy, aż te nasze liny kochane zachęcimy. A liny piękne, złoto zielone, naszą przynętą nic, a nic nie poruszone. Pływają gdzieś w głębi daleko, a wędkarz czeko i czeko. Troszkę zanęty z marcepanem wymieszamy, garść, garść peletu do wiadra dodamy i do wody od spławik rzucimy, aż te nasze liny kochane zachęcimy. A liny piękne, złoto zielone, naszą przynętą nic, a nic nie poruszone. Pływają gdzieś w głębi daleko, a wędkarz czeko i czeko.
Panowie, trzy sekundy nie było dziubnięcia. Już, już jedzie. Już dziubie, dziubie. Siedzi. No masakra, nie? Woda przesiąknięta karłowatym sumem.